Walking down the sidewalk, kicking my feet as I'm moving to the music, step to the beat. I woke up today, canceled all my plans, and I stepped right outside with my guitar in my hands and the notes.
W dniu dzisiejszym obraduje kapituła Smaków Warszawy. Jest mi bardzo serdecznie miło powitać jej członków. Po mojej prawej stronie siedzi pani Agnieszka Antkiewicz z portalu Yami Yami, który przeprowadził konkurs na portalu internetowym. Po mojej dalszej prawej stronie siedzi pan, który zdobył Oscara, Piotr Burczyk, młodszy. Osoba, która zna się doskonale na, na kuchni, która wielokrotnie gotowała w pytaniu na śniadanie i była również twarzą jednej z marek znanych garnków kulinarnych. Po prawej stronie, najdalej ode mnie, pan Jarosław Podstolski, szef kuchni Airport Hotel, która użyczyła nam miejsce na dzisiejsze gotowanie.
Going on and keep on pushing up and I march and move along, and good things all around now that I can see. And they said it wouldn't happen to me, yeah, yeah. So take your hands, throw 'em up, yeah, put 'em up high, clap it up and dance it out till you're ready to fly. Turn the music, turn it up just a little too loud. If you're alone, dance just like there's a crowd. And keep it going every day, every day till the night. From when you first see the sun until the stars show the light. No, not a care in the world, not a worry for me. I tell you, this is what it's like to be free. So lift me up, I'm moving on, singing and dancing while I play my song. Yeah, I'm having a good time, keeping it going. Come on and clap your
Według mnie jest trochę wątróbka przesmażona, jakby za mocno wysmażona i brakuje jakby takiej równowagi, coś, co by łączyło wspólnie ten, te dwa elementy tego boczek i wątróbki.
Ja myślę, że jest to całkiem jako przystawka fajne. Pewnie, że można tutaj coś dołączyć, tak? Ale jakbym nie widział to wątróbka, to bym się zastanawiał, co to jest, tak? Jest to po prostu smaczne, no tak, moim zdaniem.
Moim zdaniem e, dzięki e, otulinie z boczku e, wątróbka nabrała takiej soczystości, także nie jest taka e, sucha w środku.
Ja muszę zjadć jeszcze jeden kawałeczek. Przede wszystkim dlatego, że w przeciwieństwie do szefa, ja właśnie dostałem niewypieczoną tę, tę wątróbeczkę. Ona jest w, w ogóle niepodpieczona, jest pyszna, rozpływa się w ustach.
Mało tego, tu chyba tajemnicą tego, tego dania, jeżeli mogę zdradzić, tak przeczuwam, jest grubość tego boczku. Bardzo rzadko się zdarza, kiedy w jakichkolwiek roladach używa się tak cienkiego boczusia, prawie jak, jak się zwykle kroi szynkę parmeńską. Rewelacja.
Znaczy, powiem, to danie jest poprawne. No, sos jest niezły, jest dominujący. Taki porządne danie, jak ktoś odwiedzi nas, żebyśmy na szybko zrobili. Myślę, że nie są one skomplikowane, prawda? Ale mnie nie powala, tak?
E, Sos e, grzybowy, który jest tutaj e, obok e, polędwiczek podany, jest e, jak dla mnie najlepszy. Polędwiczka jest bardzo dobrze zrobiona, jest na plus. Ogólnie bardzo dobre, ale nie wiem, czy e, jest tak bardzo, bardzo, bardzo i bym zamówiła kolejnym razem.
Zdecydowanie najciekawszy był bratek, którego już zjadłem, zresztą co, co jest zarejestrowane. Ja jestem wyznawcą co na talerzu, to do ust. Nawet wszystkie właśnie ozdoby talerza, ozdoby dania, przepraszam, należy, należy spożywać, bo takie jest zaufanie do, do szefa. Jeżeli o same, samo danie, to polędwiczki rozpływają się w ustach. Rewelacja. Trochę nie rozumiem mm, tych grillowanych dodatków. Nie rozumiem smakowo, bo na przykład ziemniak jest równocześnie słodki, co słony, a z sosem, chociaż nie wiem, czy powinienem y, używać sosu do ziemniaków, ale zmienia się w zupełnie jeszcze inny smak. Więc generalnie tutaj nie, zabawa główna nie jest polędwiczką, tylko tymi grillowanymi warzywami. Nie wiem, czy taki był cel, taki był zamysł. Polędwiczki są zostawione same sobie osobno, natomiast <clears throat> ten miks tutaj warzyw jest przytłaczający.
Dla mnie polędwiczki smakowały mi, są soczyste, miękkie. Dobry sos polskich grzybów z naszych lasów. I faktycznie może warzywa grillowane są jakby zabijają resztę dań.
W przeciwieństwie do poprzednich polędwiczek tutaj dodatki jakby nie zabijają smaku, prawda?
E, danie pod nazwą e, polędwiczki z pistacjami. Moim zdaniem, nie wiem czy ja tylko e, nie czuję tych pistacji w ogóle. Nie wiem.
Jabłko z jabłkiem. Seler, seler. Być może jest gdzieś jeszcze troszkę selera. Słodkie. Ziemniaczki pieczone, których już tutaj Państwo nie zobaczą, troszeczkę słodkie. Natomiast co jest zaskakujące, polędwiczki z pistacjami są bardzo słodkie i mnie też zdziwił ten smak.
Według mnie też tych pistacji w ogóle nie czuć. Ten y, chips z boczku ok, który jest jakby taki chrupiący. Polędwiczki zrobione bardzo dobrze, ale nie, nie, nie widać tych pistacji. Ich widać tylko tak zewnętrznie, a smakowo ich nie, nie czujemy.
One się, one, te pistacje się tutaj ugotowały. Ja myślę, że jakby były w piecu, to one by bardziej przywarły i bardziej by wtopiły się w mięso. Jeszcze poprosiliśmy o przygotowanie dania w inny sposób i zobaczymy, co, co wtedy będzie.
Połóweczka.
Na pewno lepiej teraz smakuje jak chwilkę właśnie w piecu.
Oglądajcie Państwo odcinek Powrót pistacji. Wróciłem. Yy, w smaku. Wróciłem.
Pistacja teraz przeszła w mięso.
No, po zmianie ty, tego dania ostatniego, jakby to danie u mnie wygrywa w tym momencie, przez to, że daje jakby inny charakter całości tego dania. Na drugim miejscu są polędwiczki w sosie grzybowym, na trzecim wątróbka zawinięta w boczku.
Ja muszę jeszcze chwilkę się zastanowić. Znaczy, mam jeden pomysł. Yy, rolowane, yy, rolowane yy, wątróbki zawijane w boczek w sosie grzybowym, posypane pistacjami. To na razie taki mój wybór.
Drugą wieprzowinę dwa i wątróbka jeden punkt, można by powiedzieć.
Trzecie miejsce. Warzywa grillowane z polędwiczkami w sosie grzybowym. Pierwsze miejsce wygrywa, wygrywa wątróbka w boczku. Wątróbka w boczku jest to danie całkowite, ponieważ jest Dla mnie nowość, świetnie podana, ukryta wątróbka, która z... bardzo trudno jej się robi wątróbkę, bo jak się smaży wątróbkę, to zawsze jest taka, te, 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 te końcóweczki tak się zawsze przypalają, kurczę, po prostu się tak przypalają, że ja nie mogę. A tu jest, jest pięknie, bardzo, bardzo świetny pomysł z tym, z bardzo cienkim boczkiem, to jest podstawa tego przepisu, to jest myślę tajemnica. I połączony ten most między tym boczkiem a wątróbką, to most jest, jest szpinak gorący, szpinak, który to wszystko scala. Dla mnie bomba.
E, Dla mnie numerem jeden jest e, wątróbka z boczkiem. Dla mnie to jest e, nowy smak, super podanie, super pomysł, e, więc e, tutaj przyznaję e, pierwsze miejsce. E, Drugie miejsce to polędwiczki e, z pistacjami. Fajny pomysł, ale coś właśnie tutaj brakuje mi do pierwszego miejsca. A trzecie miejsce to e, polędwiczki podane właśnie z sosem e, grzybowym, z warzywami.
Wątróbki i bym tutaj dał za to trzy punkty. Jeśli chodzi o danie z pistacjami, wieprzowinę z pistacjami, no diametralnie zmieniło się to danie po, po wsadzeniu go do piecu, tak? Te pistacje jakby przywarły do tego, do tego mięsa, można było fajnie kroić, nic nie wypadało, tak? No i danie, danie popularne, polędwiczka bardzo dobrze zrobiona, natomiast cała ta otulina, te warzywa trochę jakby ją przygniotły, aczkolwiek atut sosu, tak? Bo jak spojrzałem na Państwa talerze, to sos zniknął, w drugiej fazie zniknęło mięso, a w trzeciej fazie zniknęło albo nie ta, ta otulina. Także tu dałbym jeden punkt. Jak to wygląda wtedy w punktacji? dziesięć punktów ma wątróbka, dziewięć punktów, czyli minimalnie mniej ma schab w pistacjach. No i pięć punktów ma danie wątróbka, wątróbka. Cały czas myślę o wątróbce, bo, bo zdominowała tu nas ta wątróbka.
Wątróbka, wątróbka.
Mówimy o wieprzowinie w sosie grzybowym, w otulinie warzyw grillowanych. Czyli no, mogę powiedzieć, ogłosić tutaj, że zwycięzcą jest wątróbka. Bardzo proste danie, a tak wszystkim smakowało, a przez to, że no, ma to coś, tak, co, co, co jakby wydobywa wiele różnych smaków i, i dobrych skojarzeń, bym powiedział.
Danie całkowite. Tutaj, tutaj na przykład mi nie brakowało w ogóle ani ziemniaka, ani ryżu, żadnych dodatków. To jest danie całkowite. I to, to, to była tajemnica też. Bardzo mi to, bardzo dobre, bardzo dobre, bardzo dobre.
Proszę wyłączyć kamerę, bo zostało jeszcze parę kawałków.
No, oczywiście nie możemy zdradzić e, nazwiska e, zwycięzcy, możemy powiedzieć, skąd jest, a nie możemy zdradzić, dlatego że podpisał się Smakosz z Warszawy. <laughs> Także ja myślę, że adres znany redakcji, tak?